Mi się...
Chęci samobójcze zwiększają się z każdą sekundą.
Daj ptaszek do tyłu. Albo sobie napisz, to już nie ma znaczenia. Nie C jeden.
Kur...
C cztery.
C cztery. E cztery.
Enter. I teraz zaznacz tą, y, tą kolumnę, gdzie są wyniki. W, całe wyniki. Nie tak. <laughs> Słuchaj, trzym, trzymasz sobie od dwudziestki do jedynki, no.
Czekaj. Spokojnie.
Przy, tak sobie przejedź.
No.
I w prawym dolnym te, tego kwadra-, tego prostokąta, no. Masz taki, prost, taki kwadracik. Łapiesz za...
No, kur...
<laughs> Nie.
No.
No nie tak.
Mam.
Nie tak.
No jak?
No puść teraz myszkę.
<laughs> Ja pierdolę.
Zaznacz całą kolumnę najpierw, nie tym kwadracikiem. Po prostu zaznacz, tak. No i zaznacz tak całą kolumnę. Od góry do dołu, nie od dołu do góry.
No ja. No.
No. No i teraz masz tam malutki kwadracik w prawym dolnym rogu. Trzymasz go, zjeżdżasz w dół.
No.
Nie, o, nie, jedno, jedno tylko masz mieć.
Jedno, tylko jedno.
Jedno. Jedno. O, puść. Czemu, czemu mu wyszedł kurwa wynik zero?
Puściłem.
Ale co on ma zrobić sumę tego?
Ta suma wyników.
No to e, weź usuń tam, e, tamto zero na samym dole.
A to nie, nie łatwiej było to zrobić po prostu, że F jeden, F dwa, F dwa, F trzy,
Nie, nie, nie. Nie, jest łatwiejszy sposób, jest łatwiejszy sposób. No to usunął to
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
Napisz tu. Tak, i teraz równa się suma. Nie, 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 nie zaznaczaj tego teraz. Pod wynikami, pod wynikami.
No odsuń się, kurwa.
pięć.
No, F pięć, tak, tutaj.
Tak, tu.
Naciśnij.
Kliknij kurwa komórkę.
Równa się z duże, równa się z dużej litery suma.
Kurwa, czekaj.
I caps lock, caps lockiem suma.
Suma.
Tak? Otwórz nawias.
Aha, F jeden.
I teraz zaznaczasz od F jeden do F cztery, czyli że tamtą rubrykę z wynikami. Po prostu przejeżdżasz. No przejedź sobie od... Nie! Usuń to F jeden. A niech tak będzie. I zamknij nawias. Na...
Co za debil?
<laughs> I zamknij nawias.
O.
Enter. Proszę cię bardzo.
Jo, ja ci pierdolę. Kurwa, jak teraz.
Jezus Maria.
Czekaj, czekaj, sprawdźmy, czy to w ogóle działa.
Działa. Zmi- y...
Ej, co? Czekaj, jak to kalkulator rzecz?
Zmień na przykład jakąkolwiek dziesiątkę na inną liczbę. Na jakąkolwiek. I działa.
No i brawo. Się tam teraz podpisz Krzysztof Five i to wyślij.
Działa. <laughs>
O Boże. <laughs> Krzysztof.
Ty, tylko pododawaj kurwa kolorki i inne pierdoły.
No, zrób sobie ramkę.
Nie wiem, czekaj.
Zazna- no dobrze. I teraz nie.
Tak.
Widok.
Gdzie tu?
Masz zakładkę widok. Widok. Zakładka widok. U góry.
Kurwa, czekaj.
U góry.
Szukam.
Wyżej.
Tutaj, nie tu.
A, tu!
Tak, tu. Ty tutaj chyba nie masz tego.
Stawianie.
Wej- no, wstawianie daj. Druga zakładka. Eee, tabela. Drugie masz. No, daj OK. I masz.
O.
Weź sobie pod tymi dziesiątkami drugimi. To jest E, E sześć. Niżej. Niż, nie zaznaczaj tego.
O.
Napisz tu suma.
No.
Po prostu suma.
Nie, on ma mieć tylko tego, tego ostatniego. On tu...
Nieważne, no i, no i sumę. I jest.
Na pewno?
Tak. Ty się mnie nie pytaj na pewno, bo ty, bo ty... Ech, szkoda gadać.
Ale to jest jakieś pierdolnięte, bo on ma literalnie coś takiego dziesięć dodawane dziesięć równa się dziesięć, dziesięć odjąć dwadzieścia pięć równa się dziesięć, to ma sens akurat?
Ja to zrobiłem.
Zosta- zostaw się, kurwa.
dziesięć podzielone przez dziesięć to jest dziesięć?
Czemu ty masz gdzie...
Nie wiem.
Czemu ty już kurwa Krzysztof Piątek w tabelę wpisał, ty jebany idioto? Ty masz plik nazwać kurwa Krzysztof Piątek.
A, kurwa, fakt. Ja pier...
O Boże, czekaj. Jezus Maria. Aż ci nick zmienię, czekaj.
Kocham kolory.
Nie mogę...
Kurwa, mistrz Excela?
<laughs>
Nie, powiem tak, za.
Boże.